Z pomaganiem to jest tak, że beneficjentem, czyli osobą, która, która najwięcej korzysta, to nie jest tylko ten, który otrzymuje szlachetną paczkę, ale jest też ten, który ją przygotowuje. Sama widzę od wielu lat, organizując szlachetne paczki w Onecie i w naszej firmie w Ringier Axel Springer, że radość na twarzach ludzi jest ogromna. Ci, którzy wychodzą z pakowania paczek, szczęśliwi, że im się udało zabezpieczyć wszystkie potrzeby, to jest coś niezwykłego. Przychodzą do mnie później i mówią: Ania, jak ja ci dziękuję, że mogłem wziąć w tym udział. A to wcale nie, mnie nie trzeba dziękować, sami sobie powinni podziękować. I podziękować również tym osobom, dla których robili te paczki, bo to jest chyba takie najważniejsze przed świętami.
Trafiła do nas rodzina y, samotnej mamy z dziećmi. Połączyliśmy siłę w kilka zespołów w ramach redakcji, zespołów S E O-wych, socialowych i przyjaciół. E, I e, generalnie zaangażowało się bardzo dużo osób na różnych etapach. Część osób e, wpłaciła pieniądze, co było bardzo istotne, bo e, między innymi musieliśmy kupić drzwi, co, co bardzo nas zaskoczyło, ale też pokazuje skalę potrzeb rodzin, e, którym pomagamy. To jest taki moment, w którym naprawdę e, czujemy, że robimy coś bardzo ważnego. Tak jak powiedziałam, jak czasem patrzymy na listy potrzeb, to jest to bardzo poruszające. I, i myślę, że to jest też taki test w ramach przyjaźni i koleżeństwa w pracy, że widzimy, jak wiele osób ma, niezależnie od tego, co nas łączy w pracy, ma ten odruch taki bardzo ludzki, przyjacielski, wspierający, co myślę, że tym bardziej buduje też wspólnotę i zespół w ramach, w ramach firmy.
Szlachetna Paczka, oprócz tego, że pomagamy, realnie pomagamy ludziom, którzy tej pomocy potrzebują, pozwalają nam się zatrzymać w jakimś momencie jako firmie, popatrzeć na siebie jako społeczności, zbudować więzi wokół czegoś większego, dlatego wszystkich zachęcamy do udziału. Nanusia, co tobie się podoba w Szlachetnej Paczce?
To, że możemy pomóc innym osobom.
Od lat wspieramy Szlachetną Paczkę i jesteśmy naprawdę dumni, że możemy być partnerem tej wspaniałej akcji.
Przygotowujemy kilkanaście paczek dla rodzin w potrzebie i bardzo czujemy tę atmosferę świąt w naszej firmie.
Naprawdę to jest niesamowita akcja i dziękujemy wszystkim naszym pracownikom, bo jak co roku bardzo mocno zaangażowali się w tę inicjatywę i cieszymy się, że możemy pomóc wszystkim rodzinom w tym roku.
Moja pierwsza szlachetna paczka w Raspie, no i jestem pod wielkim wrażeniem, jak duże te paczki potrafią być.
Cieszę się, że jesteśmy w stanie pomóc i mam nadzieję, że to, co tutaj nasi wszyscy pracownicy zrobili, będzie naprawdę pomocne dla osób odbierających te paczki, tak naprawdę te prezenty.
Mamy nadzieję, że dzięki naszej pomocy te kilkanaście rodzin będzie miało wspanialsze święta w tym roku i w kolejnych latach.